Pierwszy dzień zmagań, czyli na warsztacie zagościła kolejna Zetka, Radka.
Pozdrawiamy.
Tak,
Na razie.
<laughs> na pewno będzie zadowolony. Nie no, dzwoniłem do niego, to się cieszy.
No to po co mu mówiłeś?
No kurde, wiesz, jak on jest już podjarany?
Trzeba mu zrobić, ty, chcieliśmy wyciągać silnik, a tu nie ma.
<laughs> Ja mu powiedziałem, że do ciebie ma nie pisać i nie dzwonić, żeby po prostu nie przeszkadzać. Ale do mnie może. A więc tak, wszystkie siły TRS Racing rzucone do Nissana, żeby jak najszybciej wyciągnąć tą oto jednostkę silnikową i zabrać się za składanie już zakutej. Właściciel, czyli Radek, no on już czeka, on już czeka, bo on już po polu by chciał pojeździć. <laughs> Ja mu mówiłem, że prawie 400 koni go pokonało, więc...
Gdzie tam 600?
<laughs> Gdzie?
Czyli to będzie taki materiał, teraz tym co kręcę, a few moments later.
Tak, tak.
I nagle już pół auta nie ma. A więc chyba trochę inne rozwiązania tutaj były niż w poprzednim Nissanie, którego mieliśmy tutaj na warsztacie. Ale myślę, że właściciel, czyli Radek, i tak dał radę, bo samemu to robił, więc i tak jest to w miarę spoko. Ale poprawimy, żeby było <laughs> trochę lepiej. Co, Robercik, już się cieszysz?
Tak.
Trochę rysowań też będzie przy nim. Zobaczymy, jak to pójdzie. A więc kolejny etap. Zaczyna to wyglądać.
Znaczy, przestaje, nie?
<laughs>
Miejsca teraz to jest miejsce.
A jaki jest w ogóle zakres prac?
Ale dzisiaj?
Ogólnie, co tu będziemy robić?
Ogólnie.
Wyciągamy silnik stary, montujemy ten, który jest zakuty, uzbrajamy go w dwie turbosprężarki. Dodatkowo robimy wszędzie porządek, gdzie tylko coś zobaczymy. Montujemy skrzynię 8HP na sterownik Turbolamik. Składamy całość do kupy. Taki jest zakres pracy.
A więc po aucie został tylko zderzak i wydech.
Wszystko reszta jest już na giełdzie.
O, auta nie ma. Tomek, co zrobiłeś z autem?
Auto na giełdzie będzie w niedzielę, jakby ktoś chciał, to jest wszystko już rozebrane i przygotowane do dalszej odsprzedaży.
Czyli co, już macie silnik wyciągnięty?
No mamy, ho.
Idziemy? O kurde.
Mamy.
No już go widać, już go widać. No jest.
Kręcimy powoli, wszystko rozbieramy.
Jest i on.
No, trochę rzeczy tu trzeba będzie chyba ponaprawiać, co?
Jest co robić.
<laughs> Miało być szybko.
Nie spodziewałem się jakichś tam fajerwerków, że będzie, kurczę, wiesz, odkręć, przykręć. Jest trochę rzeczy do poprawienia i już widzę, co będziemy musieli dorobić jeszcze od siebie jakby.
Czyli tak pokrótce to, co zauważyłeś?
No depeki na pewno musimy poprawić, wastegate'y musimy zrobić, a to już jak zespolimy sobie silnik ze skrzynią, bo no żeby tutaj sobie wycelować fajnie przy skrzyni, nie?
No bo tutaj 8 HP również będzie montowane.
To na pewno. Tak, 8 HP. Tylko że ośka tylna, nie?
Czyli RWD zostaje.
Czy tylko RWD? No i co, no rwiemy to, bo tak, no to musimy wysłać do obicia, do termoizolacji w międzyczasie.
Czyli jedzie do Papu Garage.
No musimy pozyskać wszystkie śrubki do silnika, bo mamy tu silnik, a nie mamy do niego śrubek.
<laughs> Czyli
<laughs> Nie będziemy kompletować w sklepach, tylko po prostu trzeba no, dwa silniki rozebrać i z dwóch złożyć jeden, nie?
Aha, bo po prostu blok mieliśmy wcześniej kupiony.
No blok mieliśmy drugi, głowice mieliśmy inne.
Mhm.
Jakieś tam rzeczy są, ale no szukaj teraz wszystkich drobnych nawet jakichś rzeczy, no bez sensu.
No nie, no pewnie, no dlatego lepiej z tego odzyskać, a...
Dlatego taka decyzja dzisiaj rano padła, że wyciągamy od razu motor, bo bez niego nic nie zrobilibyśmy więcej, nie?
Jak to mówią na tych wszystkich forum, w jeden dzień da się wszystko zrobić.
Max jeden dzień.
Max jeden dzień, a później 2 miesiące później.
Tak. I z piwerkiem w ręce.
<laughs> Po świętach
Całe zawieszenie mamy też poluzowane, także tylko je odpalimy na dole.
można wspomnieć, że wszystko będzie rozkręcone, tak.
Zawieszenie musi jechać do piaskowania i do malowania, nie?
Bo niestety, ale...
No to jest Japończyk, no to korozja wchodzi wszędzie niestety. To się nie różni, no niewiele się różni od Hondy czy od innego jakiegoś Nissana.
A zielone światło mamy od właściciela, czyli od Radka.
Nie no, chciał, żeby zrobić, jak już jest wszystko robione, no to zróbmy to tak, jak być powinno, nie?
Czyli wszystkie tak samo, gumy będą wymienione.
Tak, no to widziałem gdzieś już poliuretany chyba kupił, nie?
Wszystko, wszystko, wszystko. Tak.
To wszystko trzeba będzie wypalać i
I powkładać.
wkładać. Zobaczymy, no to co się jeszcze natkniemy, no bo węży i wężyków jest miliard, nie?
Mhm.
Więc to wszystko będziemy chcieli jakoś poredukować, porobić tak, żeby to jakoś wyglądało.
Tu same jakichś dziwnych podciśnieniowych węży to było tyle, że ciężko było patrzeć na to.
Nie no tutaj kurde, dobrać się do niego przez ten gąszcz tych wszystkich przewodów to był dramat trochę. Akurat tak się ułożyło, że dzisiaj mieliśmy we trzech jakby możliwość, siedliśmy.
Czyli wszystkie siły rzucone do tego samochodu, żeby to...
No tak, no. W pojedynkę czy dwie osoby to by dzisiaj nie stałby tutaj.
Czyli lecimy dalej.
Lecimy sobie powoli dalej.
Robimy aktualizację. Trochę gadżetów wyciągnięte, niestety się ubrudziła podłoga. Nie wiem dlaczego.
No jest tego. No tu to jest jakiś makaron.
Nie no, tam.
Makaron. Tam gadżety. No jest trochę tego, jest. Jak tam prace idą?
To musisz Roberta spytać.
No to chodź, opowiadaj trochę. Co tu się stanęło?
Co tu się dzisiaj stało?
Nie, on nie widzi.
Nie przejmuj się.
Nie, nie widzi.
No co, dzisiaj złożyliśmy rozrząd.
Teraz wszystko pasowało?
No teraz tak.
<laughs> Pierwsza próba niestety się nie udała.
Trochę napinacze były nie takie.
Daliśmy szansę Radkowi sprawdzić się, czy zamówi dobre części i
Wszystko było złe, i tory były złe i wszystko.
<laughs> się nie udało. Ale dobra, najważniejsze, że te rzeczy były dostępne od ręki. Wiesz, wszyscy ostatnio mi mówili, przecież silnik to jest jeden dzień.
Tak, tak, oczywiście, że tak.
Jak wszystko pasuje i nic się nie dzieje, co nie?
Jak masz wszystko pomyte i poukładane w kolejności montażu.
Czyli 3 tygodnie układasz i myjesz, a później jest jeden dzień.
We dwóch. Tak, a później jest jeden dzień, tak, to się wszystko zgadza.
No właśnie.
Potwierdzam.
Czyli co teraz będziesz jako następne rzeczy?
Teraz montujemy już pokrywę rozrządu. No i potem wjeżdżamy z miską.
Czyli kolejny krok, ustawienie VVL-a.
Wiele tak. Bo nam tutaj panowie porozkręcali w obróbce głowicy. Będziemy musieli sobie...
Nie to, żeby mi kazał.
<laughs> To są te śrubki, których w manualu każą nie dotykać.
Tak, nie ruszać, ale dobra tam, no.
Ale u nas, u mnie to wtedy chyba też, co nie?
U ciebie też i odpalił, patrz, działa.
<laughs> I działa niby.
No, także będzie to trzeba ustawić. Taka dnióweczka, myślę, pyknie przy tym.
Bo tutaj tak naprawdę to trzeba poprawić fabrykę. Czyli dzięki tobie będzie lepiej.
Będzie lepiej, bo będziemy mieli to sprawdzone.
No a potem sobie złożymy to całość ze sprzętem. Będziemy składać ze skrzynią, tak? Tylko jeszcze adapter musi nam przyjść.
Chyba tak, musi nam drugi adapter.
A adapter przyszedł?
Nie, czekamy na niego. Musi przyjść drugi.
Skrzynię mamy?
Mamy.
No to dobrze.
Wzmocnioną od profesora Lamika. A tam z tyłu kupa rupieci z tego auta.
Tylko żeby to zabierze, ale tak codziennie przyjeżdża i nie zabiera.
Z tego auta, o. A, jeszcze co będziemy robić? Przy wydechu coś będziemy robić, nie?
A, no będziemy tego Y robić trochę większego.
Tego Y. Tego Y musimy trochę większego zrobić.
Żeby gdzieś, bo to będzie największe gardło w tej chwili, nie?
Bo mamy tutaj wydech Grediego. 3 cale jest dopiero po Y, a przed Y jest 2,5 cala. A my sobie zrobimy wszystko na 3. Czyli za niedługo tą graciarnię trzeba posprzątać.
Ładnie.
I w to miejsce, gdzie był mój, czyli oto tu.
Wrośnie następny. <laughs> Będzie wrastał następny.
<laughs>